Witam wszystkich. Do naprawy Alan 199A. Natomiast właściciel dołączył tu dosyć długi opis, nie będę wszystkiego czytał, ale można tu nadmienić, że radiotelefon był już w naprawie po odwrotnie podłączonym napięciu zasilającym. Popracowało dosłownie chwilę i następnie znów się zepsuło, więc można je podłączyć i również wypróbować. Do radia mamy doprowadzone napięcie zasilające. Uruchomimy radio. Głośnik szumi. Blokada szumów działa. Radio podłączone jest do sztucznego obciążenia poprzez miernik. Można jeszcze sprawdzić sobie, jaka jest moc wyjściowa, ale ustawimy tradycyjnie 20 kanał. Wciskamy nadawanie. Jak widać, radiotelefon przechodzi w tryb nadawania, ale brak mocy wyjściowej. Trzeba rozkręcić radio, zobaczyć, jak wygląda w środku. Widać, że radiotelefon był już przez kogoś naprawiany. Widać ślady lutowania przy generatorze, również przy końcówce mocy było już coś lutowane. Widać po osłonie nadajnika. Można jeszcze zbliżenie zrobić albo przybliżę troszeczkę do obiektywu. Będzie lepiej widać te wszystkie ślady lutowania, które ktoś wykonał. No i zająć się naprawą. Jeszcze zobaczymy z drugiej strony, jak to wygląda. O, widzę tu nawet już zaczęli mnie użytkownicy naśladować. Jest wlutowany kondensator. Tylko ten kondensator też jakoś tak dziwnie wygląda. Te nóżki są jakieś No takie jak widać. Przyjrzę się jeszcze za chwilę dokładniej. Na razie to są pierwsze takie oględziny. Z tej strony wygląda całkiem przyzwoicie. Tu o właśnie, końcówka mocy. Końcówka mocy znajduje się w tym miejscu. Tu mamy w tym pudełeczku końcówkę mocy, czyli tranzystor. Ale też widzę, nie wiem, czy będzie to widać w kamerze, ale tu rezystor, o ten, jest niestety cały czarny. Najprawdopodobniej spalony jest, ale trzeba to będzie zaraz wylutować i posprawdzać. Możliwe, że końcówka mocy też jest spalona. No nie wiem, czy to będzie jakoś... Może światło bliżej weźmiemy i bliżej do kamery. Rezystor jest zwęglony. No nic, trzeba odlutować na chwilę głośnik, pozdejmować te ekrany, które są na końcówce mocy i pomierzyć napięcia, posprawdzać, czy tranzystory są dobre i czy w ogóle jakiś prąd do końcówki mocy dochodzi. Po odlutowaniu przewodów głośnikowych okazało się, że ten kondensator ma krótkie nóżki, dlatego został w ten sposób przylutowany. Tu takie dodatkowe druty zostały dolutowane do kondensatora i dlatego on mi od razu tak wyglądał jakoś dziwnie. No tak jak właśnie pokazałem w jednym z moich filmów poprzednich, kondensator 47 mikro na 25 V. Jeśli kondensator miał takie krótkie nóżki, można było go przylutować bezpośrednio do gniazda głośnika zewnętrznego. Wtedy ten kondensator, czy ten filtr obcinający wysokie tony, działałby na głośnik wewnętrzny, jak również na głośnik zewnętrzny, który można podłączyć z tyłu praktycznie w każdym radiotelefonie CB. Ale to też nieistotne, odkładamy. Zobaczymy sobie, jak teraz ta końcówka mocy wygląda. A wygląda w ten sposób. Może odwrotnie pokażę. O, są tu już niestety powyrywane ścieżki. I tak ktoś to próbował naprawiać. Jeszcze pokażę odwrotnie z drugiej strony. Takie są ślady poprzedniej naprawy. O, właśnie tak to widać. Lutownica chyba była bardzo mocno gorąca. Widać to po śladach lutowania. Przegrzana cyna. Tak wygląda. No nic, trzeba wylutować teraz. Najlepiej końcówkę mocy, która znajduje się dokładnie w tym miejscu. Tu będziemy mieli gdzieś ten rezystor spalony. Chyba w tym miejscu był, prawdopodobnie. Także też trzeba będzie to wylutować i sprawdzić. Wylutowałem tranzystor końcowy mocy i od razu ten rezystor spalony. Można będzie sprawdzić teraz tranzystor, czy jest w porządku. Zobaczymy sobie, czy jest przejście. Tu nie ma nic, między bazą a emiterem i kolektorem nic nie pokazuje. Natomiast niewygodnie tu troszeczkę, a odwrotnie teraz. O, ucieka mi. Odwrotnie też zwarcie. Między emiterem a kolektorem jest niestety zwarcie, natomiast baza nie pokazuje nic. Czyli ewidentnie tranzystor do wymiany i do wymiany rezystor. Przy czym jedna uwaga. Ten rezystor zasila stopień sterujący, a nie końcówkę mocy. Czyli należałoby również sprawdzić na wszelki wypadek tranzystor sterujący, czyli tak zwany driver. To odkładamy i jeszcze wylutuję stopień sterujący. Po wylutowaniu można teraz sprawdzić driver, czy jest sprawny. Tu mamy baza, emiter i kolektor. Tu jest w porządku. Teraz emiter, kolektor.
Tu jest w porządku. I teraz odwrotnie jeszcze. I tu też jest w porządku. Czemu ten rezystor się spalił, jeśli stopień sterujący jest sprawny? Może ktoś zrobił niechcący zwarcie, lutując tu ten ekran. No w tej chwili to trudno powiedzieć, można tylko niestety takie snuć domysły. Generalnie teraz w miarę możliwości trzeba tą cynę przegrzaną pousuwać. Wylutowane mamy już końcówkę mocy, stopień sterujący oraz rezystor. Można jeszcze sprawdzić oscyloskopem, czy do punktu tego, czyli tu baza stopnia sterującego, czy na bazie stopnia sterującego będzie już jakiś przebieg. I to może nam pomóc w tym oscyloskop. Także włączymy oscyloskop. Niech się grzeje. Radio podłączone do prądu. Można jeszcze na oscyloskopie ustawić czułość wejścia 100 mV. Powinno wystarczyć. I teraz trzeba uruchomić nadajnik i na bazie tego stopnia sterującego powinniśmy mieć jakiś sygnał. Wciskam nadawanie i niestety guzik. Na bazie stopnia sterującego nie ma nic. Widać tylko na oscyloskopie jakieś takie coś tam i nic poza tym. Czyli już do stopnia sterującego nie dochodzi żadne napięcie, które by sterowało stopniem sterującym i końcówką. Także można jeszcze sprawdzić generator. No właśnie, czy generator działa, bo tu przecież ktoś lutował ten generator. Jeszcze sekundkę, sekundkę. Gdzie to będzie? O, tu mamy już za duże napięcie.
Zmniejszymy rozdzielczość, zmniejszymy czułość wejścia. O, tu mamy ładnie, czyli generator działa. Wciskam nadawanie i tu też, czyli generator jest sprawny. Odbiornik 16,500 i z groszami, nadajnik 13, chyba 600 i też tam z groszami. Czyli przy nadawaniu, przy odbiorze generator działa. Trzeba szukać, co się dzieje dalej po drodze. A po drodze w nadajniku mamy jeszcze, może w ten sposób będzie widać. Po drodze mamy jeszcze raz, dwa, trzy filtry do skontrolowania. No cała tu jest część nadawcza od nadajnika. Tu był wymontowany stopień sterujący. No jeszcze mamy tu jeden, drugi tranzystor, także to wszystko trzeba jeszcze skontrolować. No to Saxon, bierz się za robotę. Można sprawdzić teraz filtry takim zwykłym multimetrem z sygnalizacją, czy uzwojenia na filtrach, tych trzech po drodze, są sprawne. To jest filtr numer 3. Sygnał jest, czyli uzwojenie jest w porządku. Na wejściu sygnał jest. Teraz mamy filtr numer 2. Wyjście to będzie tu i tu. Sygnał jest. I teraz wejście na filtrze numer 2. Nie ma nic. No to teraz filtr numer 3 albo 1. Zależy, z której strony się patrzy. Tu sygnał jest, czyli w porządku, a na wejściu też sygnał jest. Czyli mamy uszkodzony filtr numer 2, ten środkowy. Przy takiej ilości usterek naprawa może być już nieopłacalna. Właściciel tego sprzętu powinien zdecydować, czy naprawiać, czy nie. Bo w końcu taki radiotelefon sprawny, używany, można by było na Allegro kupić rzędu powiedzmy 80-120 zł, może nawet czasami taniej. Wprawdzie mam tu takiego dawcę, Widać, że już nie ma syntezy, nie ma potencjometru od siły głosu, często one się psują. Niestety, tanie radio często się psuje, dużo wydajemy później na naprawy. Tak to niestety jest. Ale z czystej ciekawości i dla satysfakcji naprawy mogę ten filtr wymienić, wymienić końcówkę mocy. Można spróbować to radio uruchomić. W końcu nie jest ono jeszcze w tak kiepskim stanie, żeby nie próbować go naprawić. To się chyba nazywa sztuka dla samej sztuki. W radiu wymieniłem końcówkę mocy, spalony rezystor, wymieniłem filtr w nadajniku i jeszcze niestety też taki mały tranzystor w nadajniku. Dlatego ten nadajnik nie działał. Radio popalone totalnie. W tej chwili już mamy radio uruchomione. 20 kanał. Nadajnik działa. W tej chwili mamy Ola. Tak niestety działa ten nadajnik, ale możemy sprawdzić sobie to również na 19 kanale. Koledzy, witam, sprawdzam radio po naprawie, czy ktoś mnie słyszy?
Słyszę, słyszę.
I pół Warszawy odpowiada. Dziękuję wszystkim. Dzięki, pozdrawiam i szerokiej drogi koledzy życzę. I bardzo ładnie. Naprawa udana. Szkoda, że radiotelefon tak mocno popalony niestety. Natomiast no, praktycznie naprawa byłaby nieopłacalna. Ale tak jak powiedziałem, wykonałem praktycznie sztuka dla sztuki, żeby zobaczyć, ile rzeczy popalonych będzie w radiotelefonie, ile czasu trzeba będzie poświęcić, aby go naprawić. No trochę się zeszło niestety z tym, a wydawało się, że będzie tak prosto i szybko. Życzę wszystkim jak najmniej usterek i tradycyjnie pozdrawiam.